Zarobiła dwa i pół miliona na flipach. Jak tanio kupić mieszkanie na flipa? Jak zarobić sto siedemdziesiąt tysięcy złotych na flipie? dwadzieścia trzy flipy w wieku dwudziestu dwóch lat. Dzisiaj o tym, czym są flipy mieszkaniowe, kto na nich zarabia, jak wpływają na rynek, dlaczego te pieniądze nie trafią na giełdę i ile fliperzy zarobili na moim mieszkaniu, które widzicie za mną. Kim jest fliper? Fliper to inwestor na rynku nieruchomości, który znajduje domy lub mieszkania w słabym stanie lub niewykończone, a następnie kupuje je, remontuje, odnawia i sprzedaje z zyskiem. Można to porównać do odsprzedawania rzeczy z drugiej ręki. Kupujesz starą kurtkę w lokalnym lupeksie za powiedzmy pięćdziesiąt złotych. Dziury zaszywasz, suwak naprawiasz, pierzesz, żeby ładnie wyglądała i pachniała. Następnie wystawiasz ją na Vinted za sto złotych. Ktoś kupuje od Ciebie tą kurtkę i na koncie notujesz pięćdziesiąt złotych zysku, minus Twoje koszty. Oczywiście remont czy odnowienie mieszkania nie jest tak prostą rzeczą jak odnowienie kurtki, ale idzie za nim oczywiście więcej pieniędzy, które są głównym i jedynym motywatorem fliperów. Popularność flipowania. Flipowanie mieszkaniami i rzadziej innymi nieruchomościami staje się w Polsce coraz bardziej popularne. Dużo ludzi traktuje tą pracę jako dorywcza, taka po etacie, a niektórzy zajmują się tym jako swoja jedyna działalność gospodarcza. Z czego wynika popularność tego zjawiska? Według danych Eurostatu aż osiemdziesiąt trzy i pół procent Polaków posiada mieszkanie lub dom na własność. Jest to jeden z najwyższych wskaźników w całej Unii Europejskiej. Dla porównania w Niemczech aż czterdzieści procent osób wybiera najem. Polacy w nieruchomościach posiadają majątek szacowany na trzy i pół biliona złotych, podczas gdy na depozytach bankowych posiadają tylko jeden bilion złotych. Pokazuje to jasno, że jako Polacy po prostu chcemy mieć własne lokum. Dlatego popyt na produkt flipera, czyli mieszkanie, zawsze się znajdzie. Powstaje natomiast pytanie, skoro to taki piękny biznes, to gdzie leży trudność w byciu fliperem? Pierwsza sprawa to znalezienie taniej, niedoszacowanej nieruchomości. Ulotki, znajomi, rodzina, dojścia u deweloperów, znajomi pośrednicy, a nawet licytacje komornicze. Jeśli umiesz znaleźć tanią nieruchomość z dużym potencjałem, to już na pierwszym etapie możesz mieć zagwarantowany zysk. Jeśli natomiast okaże się, że kupiłeś bubla, którego nie będziesz w stanie sprzedać za określoną cenę, to albo godzisz się na stratę, albo zostaniesz z mieszkaniem, którego pewnie nie potrzebujesz. Druga sprawa to przeprowadzenie remontu. Fliperzy czasami robią remonty sami, ale według mojej obserwacji zazwyczaj jednak współpracują z ekipą remontową. Jak to z ekipami remontowymi bywa, mogą pojawić się problemy, więc fliper musi uwzględniać to ryzyko w swoich założeniach. Natomiast ekipom z reguły zależy na tym, żeby mieć dobry kontakt z fliperem, bo mają wtedy zagwarantowane kolejne zlecenia z tego właśnie źródła. Podział flipów. Flipy można podzielić ze względu na to, z jakiego rynku pochodzi mieszkanie do flipa. Jeśli będzie to nowe mieszkanie od dewelopera, to nazwiemy to flip na pierwotnym. Jeśli będzie to mieszkanie z rynku wtórnego, to nazwiemy to flip na wtórnym. Flipy można również podzielić ze względu na docelowy stan nieruchomości przy sprzedaży. I tak flip na ładnie będzie to flip, gdzie remontuje się bądź odnawia całe mieszkanie. A flip na szybko, czy też flip na brudno, będzie to mieszkanie, które zostanie tylko lekko odnowione. Jeśli chodzi o flip na pierwotnym, to jest też jego odmiana, która nie zakłada remontu ani urządzania mieszkania. Polega na tym, że kupujemy od dewelopera mieszkanie w momencie, gdy ten dopiero zaczyna budowę. Wtedy ceny za metr są najniższe. Umawiamy się z nim na podział płatności na przykład dwadzieścia osiemdziesiąt, czyli wpłacamy od razu dwadzieścia procent ceny, a osiemdziesiąt procent ceny mamy zapłacić za jakiś określony w umowie czas. Ale oczywiście nie chcemy zapłacić tych osiemdziesięciu procent, bo to wymagałoby zaangażowania dużej ilości kapitału. Dlatego po pewnym czasie, gdy ceny za metr u tego dewelopera na tej konkretnej inwestycji już wzrosną, powiedzmy budynek dotrze do stanu surowego zamkniętego, to wtedy znajdujemy kogoś, kto odkupi od nas to mieszkanie, a dokładnie rzecz biorąc prawo do tego mieszkania. W drodze cesji przenosimy umowę na osobę kupującą i teraz to już na niej ciąży obowiązek zapłacenia reszty ceny, czyli osiemdziesiąt procent. Fliper zarabia więc na różnicy tego, co zapłacił deweloperowi, do tego, co zapłaciła mu osoba odkupująca. Dla przykładu kupujemy mieszkanie od dewelopera, które jest wycenione na sto tysięcy złotych. Płacimy deweloperowi dwadzieścia procent, czyli dwadzieścia tysięcy złotych, a osiemdziesiąt procent, czyli osiemdziesiąt tysięcy złotych mamy mu zapłacić za rok. Mija rok, teraz mieszkanie jest już warte sto dwadzieścia tysięcy złotych, a my znajdujemy osobę, która kupi od nas to mieszkanie. Z tych stu dwudziestu tysięcy złotych osiemdziesiąt tysięcy złotych idzie dla dewelopera, bo tyle jeszcze musimy mu zapłacić zgodnie z umową, a czterdzieści tysięcy idzie dla flipera. Tym samym w rok fliper z dwudziestu tysięcy zrobił czterdzieści tysięcy, co daje zysk na poziomie stu procent w rok. Czy deweloper na tym procederze jakoś zarobił? Nie. Natomiast od momentu, kiedy kupiliśmy od niego mieszkanie na umowie dwadzieścia osiemdziesiąt, to jednocześnie deweloper dostał dwadzieścia procent kwoty docelowej na konto i jednocześnie pozbył się problemu sprzedaży tego mieszkania, bo ten problem teraz spoczął na fliperze. Czy na flipowaniu da się stracić? Prawda jest taka, że część fliperów zarabia spore pieniądze, ale są też tacy, którzy na przykład ze względu na brak doświadczenia wychodzą na minus. W związku z tym istnieje duża potrzeba dokształcania się, zanim wykona się pierwszego flipa. Stąd taki wysyp nieruchomościowych gurów w internecie. Webinary, mailingi, konferencje. Czasami można odnieść wrażenie, że samo mówienie o flipowaniu przynosi więcej pieniędzy niektórym ludziom niż rzeczywiste flipowanie. Ale jest też opcja dla ludzi, którzy nie chcą dokształcać się w temacie samego procesu flipowania. Mówię o tak zwanym flipie pięćdziesiąt pięćdziesiąt, który jest realizowany przez dwie osoby. Jedna z nich wnosi kapitał, a druga zajmuje się przeprowadzeniem inwestycji, czyli remontem, znalezieniem ostatecznego kupca. Ludzie polubili takie rozwiązanie, bo osoby, które mają kapitał, nie chcą marnować swojego czasu, a osoby, które mają czas i chcą go inwestować w ten sposób, zazwyczaj nie mają kapitału. Jest więc to pewnego rodzaju yin-yang. Fliper, a jego wpływ na rynek. Po pierwsze, fliperzy zabierają z rynku tanie mieszkania. Jeśli mam dwieście tysięcy złotych i znajdę mieszkanie do remontu za dwieście tysięcy złotych, to mogę je kupić i potem powoli sobie je wyremontować. Jeśli natomiast kupi je fliper, to wyremontuje je za pięćdziesiąt i wystawi za trzysta tysięcy. Więc ja mając dwieście tysięcy nie mogę go kupić i zostaje mi po prostu szukanie dalej. Po drugie, fliperzy windują ceny mieszkań. Ceny mieszkań, jak to jest na wolnym rynku, zależą od popytu i podaży. Na rynku nieruchomości jest natomiast jeden instrument finansowy, który sprawia, że popyt jest właściwie nieograniczony. Mowa oczywiście o kredycie hipotecznym. Jeśli mam zdolność kredytową, powiedzmy milion złotych i znajdę mieszkanie za siedemset tysięcy, to jestem w stanie je kupić. Ale teoretycznie za siedemset pięćdziesiąt tysięcy też jestem w stanie je kupić. I nie odczuję w momencie zakupu żadnej różnicy, no może oprócz trochę większego wkładu własnego i trochę wyższej raty. Więc powstaje mechanizm, w którym ludzie zdesperowani, na przykład gdy widzą, że mieszkania znikają bardzo szybko z rynku, bo wszedł nowy program rządowy, kupują mieszkanie po zawyżonej cenie, bo te dodatkowe pięćdziesiąt tysięcy to nie jest gotówka, którą tracą w momencie zakupu, tylko koszt odsunięty w czasie i nie odczuwają tego jako wydatek tu i teraz. Oczywiście ten mechanizm jest bardziej skomplikowany, ale staram się go uprościć, żeby łatwiej było zrozumieć. Jest jeszcze jeden aspekt wpływu fliperów na rynek. Jako że fliperzy chcą maksymalizować zysk, to zazwyczaj remont robią tak, żeby ładnie wyglądało, ale jak najmniej kosztowało.
Prowadzić może to do tego, że fakt, mieszkanie kupicie, ale za jakiś czas będą Was czekać dodatkowe wydatki związane z utrzymaniem tego mieszkania. Giełda a nieruchomości. Dlaczego pieniądze Polaków nie płyną na rynek akcji, tylko do mieszkań? Pierwsze coś, o czym już wspomniałem wcześniej. Polacy uwielbiają nieruchomości. Objawia się to zwłaszcza w ludziach starszej daty, którzy nie mają zaufania do papierów wartościowych takich jak akcje czy obligacje. Nic nie zmienia fakt, że istnieją instrumenty finansowe, które pozwalają inwestować w nieruchomości na giełdzie. Oczywista forma to zakup akcji spółki deweloperskiej, na przykład Dom Development. Ale istnieją również specjalne fundusze, które mogą inwestować jedynie w nieruchomości. To tak zwane REIT-y, Real Estate Investment Trust. Trzeba pamiętać jednak, że te fundusze inwestują w różne rodzaje nieruchomości, od domów po wielkie biurowce czy szpitale. Drugi powód, dla którego ludzie robią flipy, to możliwość kontrolowania inwestycji. Tak jak na giełdzie czy w obligacjach jest to jednak poświęcenie swoich pieniędzy komuś innemu, tak tutaj od A do Z ma się wpływ na to, co się stanie z nieruchomością. Nie ma sytuacji, że inwestor budzi się rano i widzi, że właśnie stracił połowę oszczędności, bo prezes firmy, w którą zainwestował, ukrywał jakieś wydatki. Wszystko jest pod kontrolą, mieszkanie zawsze stoi tam, gdzie stało, nikt go nie ukradnie, zapis w księdze wieczystej może zmienić tylko sąd, żyć nie umierać. Po trzecie i pewnie najważniejsze, na flipach zarabia się po prostu więcej. Zwrot z indeksu akcji w przeciągu roku to zysk między pięć a dziesięć procent. Na flipowaniu zwrot od dziesięciu do dwudziestu do trzydziestu procent da się zrobić na jednej transakcji. W roku powiedzmy będą trzy transakcje, więc zwrot wychodzi około trzydzieści pięć procent rocznie. Te liczby oczywiście zależą od miejsca, w którym jest mieszkanie i momentu, w którym znajduje się rynek, także traktujcie to jako mocne przybliżenie skali. Podam Wam przykład z mojego życia. Rok temu kupiłem mieszkanie od właśnie fliperów i tak się złożyło, że miałem dostęp do aktu przeniesienia własności, którym była cena, za którą oni kupili to mieszkanie. Odjąłem tamtą kwotę zakupu od mojej kwoty zakupu i wyszło mi, że fliper na tym mieszkaniu, które widzicie za mną, zarobił w trzy miesiące około stu tysięcy złotych. Oczywiście nie wiem, ile kosztował remont i odnowienie, ale zakładam, że nie więcej niż niskie kilkadziesiąt tysięcy. Rząd a flipowanie. Na ten moment nie ma właściwie żadnego prawa, które ograniczałoby działanie fliperów. Ostatnio natomiast, jako że o sprawie zrobiło się głośno w przestrzeni publicznej, pojawiają się pomysły, jak rozwiązać problem flipowania. Niektórzy proponują, że dobrym pomysłem byłoby nakładać okresowe ograniczenia na sprzedaż nieruchomości po ich zakupie, aby ograniczyć krótkoterminowe spekulacje. To ograniczyłoby możliwość nadużyć, które opisałem wcześniej. Inną opcją, która mogłaby pomóc, jest promowanie alternatywnych form inwestowania niż flipy nieruchomościowe. Ostatnio pojawiają się głosy o zniesieniu podatku Belki, więc może są to jakieś powolne kroki w dobrą stronę. Można również zastanowić się, jak ogólnie wpłynąć na ceny i podaż mieszkań, żeby ludziom było po prostu łatwiej je kupić. Tutaj jednym z proponowanych rozwiązań jest budownictwo mieszkaniowe realizowane przez rząd. Niestety jednak do tej pory nie pojawił się żadny projekt, który zrobiłby to w sposób sensowny i miarodajny. Podsumowując, flipowanie na rozgrzanym rynku to Eldorado dla fliperów. Kupujący płaczą i płacą, a państwo na ten moment stoi z boku i się tylko przygląda. A czy według Ciebie flipowanie powinno zostać w jakiś sposób ograniczone? A może wolny rynek sam się powinien regulować? Daj znać w komentarzu.